Do you know the Polish white
Yeah, of course.
Yeah, fucking good.
Yeah, they are. I know the
You like?
The kids, very good. I know.
Nie, bo już tu
Jesteśmy pod znakiem gwiazd w parku Garaż.
To nie karnawał, ale tańczyć z nią chcę. Znam ją 30 lat, ale wciąż niewiele wiem. Wiele serc bije dla niej, wiele w niej do szaleństwa zakochane. Wszystko zrobić są w stanie. Dzień wstaje nową nadzieją nad jej brzegiem. Za rękę przed siebie, choć czasem jej nie poznaję. To nie matka, ale wzięła mnie w opiekę. Pokazała mi emocje, nauczyła być człowiekiem. Mimo że kiedyś będę musiał wszystko oddać, los zada pytanie, staniesz przy...
Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski!
Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski!
Słuchajcie, tutaj jest najlepsze miejsce, żeby dać naprawdę czadu! Jeszcze raz! Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski!
Roman Dmowski! Wyzwoliciel Polski!
Jedziemy! To my! To my! Polacy! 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 Jeszcze raz to samo, ale głośniej! To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy! Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
No cześć Rafał, jak gdzie ty?
Bernery, zarniki.
Że to było szerokie.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną
kołowę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną
Cześć i chwała bohaterom! Moi drodzy, nie dajmy się sprowokować! Nie dajmy się prowokować! Robimy swoje, idziemy dalej! Przyjechaliśmy tutaj, żeby świętować Dzień Niepodległości!